No. Witamy na Bali, kochani, pierwszy odcinek z raju na ziemi. Znaczy się przekonamy, czy taki raj na ziemi. Ale no jest kurde kozacko. Wszystko się na razie układa bardzo dobrze. Bo przywieźli mi dzisiaj bagaż, także spoczko. E, jeszcze sobie na tym zarobiłem, bo sobie ciuszki pokupowałem za czterdzieści dolców australijskich. Mogłem sobie kupić ciuszki, mi dadzą zwrot pieniążków za to. E, jesteśmy teraz w mieście dzielnicy, cholera wie jak, muszę to jeszcze rozkminić, czy to miasta, czy bardziej dzielnicę. Nazywa się Canggu. Ogólnie z tego, co usłyszałem, to jest dość taka imprezowa dzielnica, mocno zabudowane. Po prostu chciałem mieć pierwszy nocleg gdzieś właśnie w mieście, żeby się ogarnąć, żeby sobie pokupować karty. Kupiłem sobie kartę SIM. Ja ogólnie musiałem dać paszport, musiałem pokazać wszystko, musieli mnie zarejestrować w całej e, telekomunikacji e, balijskiej i za, proszę ja was, ile zapłaciłem? trzysta tysięcy. <laughs> trzysta tysięcy, trzysta tysięcy to jest trzydzieści dolców, czy jakieś siedemdziesiąt, dużo. Jakieś siedemdziesiąt złotych za czterdzieści gigabajtów internetu, nie? Ogólnie mam bekę, bo w końcu się stałem milionerem. To jest milion siedemset tysięcy rupii. <laughs> Ogólnie mam taki łatwy przelicznik z tymi rupiami, bo na dolary nowozelandzkie moje mi się łatwo przelicza, bo jeden dolar to jest dziesięć tysięcy rupii. Także dziesięć tysięcy rupii, jeden dolar to jest, to dziesięć tysięcy rupii w takim razie to jest dwa i pół złotego. Także na dzisiaj jest plan taki, że musimy sobie poogarnąć trochę rzeczki, trochę rzeczy w tym Canggu tutaj, muszę się wymeldować i jedziemy na piękną wyspę, także nie zaczynamy całego pobytu w Bali od, od jakichś miejskich rzeczy, jakichś imprezowni czy czegoś takiego, tylko pojedziemy sobie w naturę i trzeba poznać troszeczkę natury, bo Nusa Penida to jest podobno jedna z ładniejszych wysp i tam sobie spędzimy trzy noce. Także zbieramy się powolutku. Proszę Państwa, witamy w takim razie na Bali!
Bo
No tak. Nie jestem jakimś wielkim pasjonatem jedzenia. I w ogóle zawsze jakoś miałem e, zdanie, że jedzenie dla mnie to jest tylko i wyłącznie sprawa funkcjonalna, żeby przeżyć. Więc jakoś tak nigdy nie miałem na to zajawki. Ale postanowiłem sobie, że na Bali będę jeść. Będę zamawiać sobie jedzenie, będę testować, będę żreć. Bo muszę przytyć, bo mi się schudło przez ostatnie dwa miesiące. No, także proszę was, jesteśmy teraz właśnie w jakiejś tam kawiarni przy moim hotelu. I cyk, za pięć dolców, proszę ja was, mam coś takiego, co wam przed chwilą pokazałem, jakiś tam soczek tutaj jest pomarańczowy, jakiś shot, jakieś ciasteczko, jakaś woda, jakieś śniadanko jeszcze mi przyjdzie, jakieś amerykańskie, także będzie fajnie. No i co? I zaczynamy powolutku dzień. Za godzinkę przyjedzie po mnie mój e, kierowca, także lecimy. O, idzie śniadanko. Thank you so much. Także mamy śniadanko, proszę ja was. Cyk. Zamknij mordę, kocie. Nie, już. Sio. Sio, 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 sio. I tak, zaczynamy dzień. Jeszcze sobie wziąłem kawkę. Jeszcze sobie wziąłem kawkę. Ale za co mam największy szacunek tutaj. I co uwielbiam i o czym ja zawsze marzyłem, żeby to doświadczyć, ale byłem za młody, żeby móc to robić w restauracji. Czyli sobie zjeść posiłeczek i w tym miejscu, gdzie sobie zjadłem, wziąć sobie kiepa i sobie zajarać. Na spokojnie kiepa. Naprawdę marzyłem o tym zawsze. To jest życie, kochani. I to jest życie. I tak można żyć. <laughs> Tak, śniadanko ogólnie było pyszne. Miałem jajeczko, miałem jakiś tam spinaczek, był tam jakiś e, pomidorek, jakieś tościki, taki amerykański, nie? Breakfast. Z, razem z soczkiem pomarańczowym i tym takim właśnie, co wam pokazałem. Także kosztowało mnie to dwanaście, około dwanaście złotych, takie śniadanko. E, za kawkę też zapewne zapłacę z sześć złotych, siedem. No i tak właśnie jeszcze odnośnie tego chciałem wam powiedzieć, że, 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 że to nie będzie jakieś takie tanie wakacje, nie? Zarabiałem chyba rok, to teraz trzeba wydać te pieniądze jakoś. Nie mam zamiaru się szczypać, nie mam zamiaru sobie robić jakiś tam, wiecie, coś sobie odmówić, czy coś w tym stylu. Lecimy na bogacza. Znaczy, no bez przesady też, nie? Ale no, jak będę coś chcieć, to sobie będę kupować i tyle.
Dobra, mordeczki kochane. To, co się dzieje w tym mieście, to z***dol. Widzieliście to? Widzieliście, co tam się działo? Skuter na skuterze, samochód na samochodzie. Jeszcze poświęcimy jakiś odcinek na temat w ogóle tutaj poruszania się i tego, ale to no, kocham to, uwielbiam. Co się dzieje? Przejechaliśmy z Canggu na Sanur. <laughs> Nie mam żadnego, będę, będę pisać tam nazwę na dole, bo nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Gdzie tutaj jest jakaś plaża i port. I z portu sobie, proszę Państwa, dojeżdżamy, będziemy dopływać na wyspę, która się nazywa Nusa Penida. Chyba. Proszę Was, łódka mnie kosztowała siedem euro. Dojechaliśmy sobie tutaj w ponad godzinkę. Zrobiłem jeszcze sobie stopa w sklepie z elektroniką. No i co, pół godzinki niby trwa cały rejs na tą Nusa Penidę jakimś fast boatem. Zobaczymy, czy w ogóle mi się uda cokolwiek nagrać, bo to widzicie, wszystko mam. Wszystko mam ze sobą. Także no to nie jest też takie łatwe hop siup chodzenie ze wszystkimi bagażami i jeszcze nagrywanie, ale damy radę, nie? Jest super. Jest super, jest sieram, tylko że się pocę jak świnia. Jest cieplutko. Nie wiem, ile stopni, ale jest cieplutko. Ale jest super. Ja nie, nie, nie narzekam, nie ma co narzekać, bo, bo trzeba się cieszyć. Prawda? Prawda. No, lecimy, bo chyba już będzie tutaj odlot, odjazd, odpływanie. <laughs> Ja.
Powiem wam, że mi odwala trochę z, z tymi fajkami. Odwala mi trochę z tymi fajkami, ponieważ paczka kamelków tutaj kosztuje mnie, proszę ja was, trzy dolary. Ja będę robić wszystko z dolarami teraz, bo mi tak jest łatwiej teraz liczyć, wiecie? trzy dolary, czyli siedem złotych. Ta sama paczka w Nowej Zelandii kosztowała czterdzieści dolarów. <laughs> Także no palę jak palę, bo w końcu mogę zapalić tanio, nie? Ogólnie to byłem lekko zniesmaczony. Byłem lekko zniesmaczony, muszę powiedzieć, że byłem lekko zniesmaczony, ale to trzeba się przyzwyczaić też do tego, nie? Bo przepłynęliśmy tą łódką i co? I wyszedłem z łódki i od razu się rzucił na mnie tłum jakichś tych zaganiaczy, żeby ten, żeby ogarnąć mi jakąś taksówkę. Ja już miałem wy-, wy-, wykupioną, także nie. I wiesz, co chwilę ktoś podchodzi. Skuter, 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 taksi, taksi, taksi. Już mówiłem, jak do mnie podchodzi jakiś goście, to ich wskazałem palcem, no thank you. Także no to mnie trochę denerwuje, ale taki jest też tutaj w sumie klimat, więc taki jest kraj, więc, więc tak to wyglądać ma i będzie. Dobrze, jesteśmy, proszę ja was, teraz na hoteliku i dzisiaj mam zamiar, proszę ja was, chillować. Muszę sobie wszystko poukładać, muszę coś pomontować jeszcze następny odcinek, muszę się wychillować, bo jestem przemęczony i nie będziemy nic tutaj zwiedzać. Ale jak już jest, mamy pierwszy odcinek związany z Bali, to postaram się wam też coś opowiedzieć, e, odnośnie samego Bali. Nie, Bali to jest część Indonezji. Wiecie, Indonezja jest taki kraj, mają nawet flagę bardzo podobną do nas, bo, bo też mają biało, mają czerwono-białą. Nie mamy biało-czerwoną, tylko czerwono-białą, więc to jest taki kraj. E, mają tutaj własny język, e, własna waluta się nazywa rupia. E, za jedną, e, za jedną złotówkę, oj ciężko, nie wiem ile to jest. Wiem, że jeden, jeden dolar to jest tysiąc, dziesięć tysięcy rupii, także sobie lecę dzi-, tutaj tysiącami. No mocno, mocno, mocno zagęszczony jest tutaj kraj, jest mocno wyspiarski kraj. E, nie wiem ile tutaj jest wysp, za chwilę sprawdzimy, za chwilę wam też dam jakąś tutaj Wikipedię, e, info, e, także też, żeby było wszystko gitowo. A ja po prostu chciałem tutaj przyjechać, bo było po drodze, a dużo się mówiło o Bali. Mamy teraz normalne wakacje, więc zobaczycie, jak sobie Kubuś ogarnia normalne wakacje. No, ale jest super, jest super. Troszkę za gorąco jeszcze się czuję, ale muszę się przyzwyczaić, bo to wiecie. Bo to wiecie, jak jest. I co? Ja zaczynam sobie tutaj chillować. Ogólnie ten właśnie hostel, e, kosztuje mnie dwieście pięćdziesiąt złotych za trzy noce. Ten hostel, wiem co to jest. To są takie bungalowy. Za chwilę wam tutaj wszystko pokażę, jak to wszystko fajnie wygląda. E, i, i co? I jesteśmy w środku wyspy. Nie ma tu jakoś fajnych widoków. Tak jest jakaś fajna góra, na, tylko że to jest na innej wyspie. Może tam sobie jakoś pójdziemy jakoś za niedługo? Nie wiem. Ja w ogóle nie wiem, w ogóle to jest wszystko tutaj spontaniczne, to się teraz tutaj dzieje.
Okej, mordeczki kochane. Teraz coś ich pogadamy na temat właśnie Bali. Obiecałem wam, że opowiem wam jakieś informacje, to wam poczytałem sobie Wikipedię. Bali jest jakby tak by kulturowym centrum nowej, e, centrum e, Indonezji, bo jest tutaj bardzo dużo właśnie tak jakby kultury typowo stąd. Jest bardzo dużo właśnie tutaj sztuki. Oprócz tego Bali jest jedyną wyspą w Indonezji, na której jest przewaga religii Hindu. Co ciekawe, każdy, każdy domek praktycznie, e, każda posiadłość ma taką własną swoją małą świątynię. Ale na ten temat to jeszcze coś więcej opowiemy. Co tam dalej mogę jeszcze Wam na temat Bali powiedzieć? A oprócz tego w Bali największą tak jakby aglomeracją jest, jest Denpasar, czyli tam, gdzie lądowaliśmy. I to jest tak, że na dobrą sprawę cała ta jakby area, cała, całe terytorium właśnie Denpasar jest tak jakby nasz Śląsk, nasza Silesia. Przejeżdżasz obok, tak jakby przejeżdżasz przez różne miasta, przejeżdżasz przez różne rzeczy, nawet nie e, odczuwając tego. Więc e, po prostu jest tutaj w cholerę ludzi, w cholerę budownictwa, e, jest bardzo mocno zatłoczono. E, no ale chyba taka jest Azja, prawda? Chyba tak to wszystko tutaj wygląda. Co wam mogę tutaj więcej powiedzieć? A, wokół właśnie samej Bali e, są jeszcze trzy wyspy, które się tam nazywają. Jedna to jest Nusa Penida, na której właśnie teraz jestem. Są jeszcze jakieś inne Nusy, <coughs> o których nic nie wiem. Sama Indonezja to są praktycznie same wyspy. E, Bali jest położone na wschód od Jawy, która jest najwyższą wyspą w Indonezji, a na zachód od Lomboku, który jest podobno najbardziej górzystą, e, najbardziej górzystą wyspą i tam są bardzo, bardzo podobne hajki. Będę się mocno nad tym zastanawiać, żeby tam e, zrobić jakiegoś, jakąś, jakąś wycieczkę górską, ale zobaczymy, jak to się uda. Największym źródłem dochodów w całym kraju są, jest oczywiście turyzm, turystyka. osiemdziesiąt procent wszystkich dochodów, jakie są, to są związane właśnie z turystyką. I to widać jak cholera, nie? Każdy praktycznie tutaj co chwilę coś ci chce sprzedać, coś ci chce zaoferować, jakąś usługę. Także cały czas coś ich tam się dzieje. Także jest tutaj dość mocno turystycznie. No i wszystko się na ten temat chyba tutaj obraca, tak mi się wydaje. No i co ja mogę powiedzieć po pierwszym dniu? Tyle, co przeczytałem w Wikipedii, nie? No. Także moje mordeczki kochane, moim głównym teraz celem będzie wam pokazać to, co ja sam będę widzieć, co ja będę czuć. No co ja wam mogę więcej powiedzieć, nie? Nie jestem jakimś znawcą kulturowym, nie jestem jakimś wielkim znawcą infrastruktury, architektury czy czegoś takiego, nie? Ale uwielbiam podróżować, uwielbiam doświadczać i uwielbiam poznawać nowe Nowe rzeczy, nowe miejsca, nowych ludzi. Także proszę Państwa, jesteśmy na wakacjach. A co mi się uda pokazać, to mi się uda pokazać. A mam nadzieję, że przy okazji zrobię jak najpiękniejsze obrazki, żebyście mieli dosłownie kompletny orgazm estetyczny. A czy mi się uda wam coś jeszcze ciekawego tu przekazać odnośnie Bali? No to zobaczymy. To zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, jak to będzie. No co? Ja kończę, mordy, nie?